Breaking news od organizacji Fame M M A. Właśnie ogłoszono kolejny i totalnie niespodziewany pojedynek na gali Fame M M A siedem w Łodzi. W co-main evencie Dawid Malczyński zmierzy się z Wojtkiem Golą. Już za chwilę jako pierwsi porozmawiamy z mistrzem organizacji Fame M M A, Dawidem Malczyńskim. Dawid jest już z nami. Cześć Dawid. Totalnie niespodziewane ogłoszenie walki. Znowu ratujesz galę. Duże nerwy, duże emocje?
Dzień dobry, witam wszystkich. E, tak, no zawsze tak jest, w sensie nie może być normalnie, nie mogę się dowiedzieć o walce na dwa trzy miesiące przed, tylko zawsze do mnie dzwonią ci źli włodarze na kilka dni. Nie, oczywiście żartuję. E, miałem wakacje, było nudno, a tu zadzwonił telefon, okazuje się, że mam walkę i naprawdę cieszę się z całego serca, że znowu mogę pomóc i włożyć coś od siebie do tej gali i zawalczyć na niej.
To może zacznijmy od tego, czy to, co najważniejsze dla fanów, będziesz bronił pasa i jeśli tak, to w jakiej kategorii?
E, na tej walce?
Tak, w walce z Wojtkiem.
Nie, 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 to nie będzie walka o pas, to będzie catchweight y, chyba osiemdziesiąt kilogramów. No bo nie ukrywam, i ja, i Wojtek jesteśmy wzięci prosto z wakacji. E, no, to nie będzie walka o pas, ale ta walka będzie też <laughs> bardzo ważna, bo wyłoni to, kto jest najmocniej kopiącym bocianem w Polsce.
Boisz się, boisz się trochę tych kopnięć Wojtka, bo już pokazał, pokazał nieraz, że one sieją naprawdę wielkie, wielkie spustoszenie wśród rywali.
Pewnie, no, że się boję. Poza tym Wojtek jest duży. W sumie każdy mój rywal zawsze jest większy ode mnie, no chyba że Olejnik, on też był chudy, ale no pewnie, że się boję, no tylko głupi się nie boi, ale no co, no co ma być, to będzie, ja też umiem kopać.
I co myślisz, że, że będziesz w stanie wytrzymać te potężne kopnięcia? Tam łamane nogi były, no grubo, grubo, umówmy się.
Kurde, to ja chyba nie te walki oglądałem. Nie no, jak mi noga nie odpadnie, to będę stał. O, w ten sposób.
A jak wyglądały w ogóle kulisy tej walki? Długo się zastanawiałeś, kiedy w ogóle przyszli do ciebie włodarze i mówią: Dawid, trzeba walczyć z Wojtkiem?
Yy, to nie pamiętam dokładnie, ile to było dni przed, ale kilka. Kilka dni. To nie było, że jakoś miałem na przykład dwadzieścia pięć dni. Nie, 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 to było kilka dni. Yy, no co, zadzwonił telefon. Nie, to ja wcześniej dzwoniłem, bo tam rozmawiałem sobie generalnie tam o przyszłości e, z zarządem i nagle pojawiło się pytanie, bo ty chciałeś walczyć z Wojtkiem. Ja mówię, no tak, no może teraz chciałbyś zawalczyć. Ja mówię, o kurde, to się muszę zastanowić. Zastanowiłem się dziesięć minut, zadzwoniłem znowu i powiedziałem, że, że okej, że dobra, możemy, możemy walczyć. Ale no nie ukrywam, jak dostałem tą propozycję walki, to miałem taki kurde stres, że wow, jak to zaraz, teraz ja dopiero melanżowałem, dopiero się bawiłem, a tutaj szybko trzeba wskoczyć w treningi, ale uspokoiłem się, ogarnąłem, no i robimy to. Już tam trenuję od... W sumie jak zadzwonił ten telefon, to kilka godzin później już byłem na treningu pierwszym.
Mówiłeś, że walka, chciałeś walki z Wojtkiem. Ona była już planowana wcześniej na którąś z, z następnych gal, bo tam już robiliście sobie zdjęcia, już były pierwsze spotkania twarzą w twarz.
Tak, tak. Tak.
A to akurat zabawne, bo robiliśmy sobie zdjęcia przy okazji tego, że a, Wojtek potrzebował ode mnie coś wziąć i ustawiliśmy się u mnie we Wrocławiu, ja mu to przekazałem. E, I ten, o kurde, jak to brzmiało. E, ja mu to przekazałem i ja mówię, dawaj, zrobimy sobie zdjęcie, podkręcimy coś na Instagrama. To zdjęcie generalnie było zrobione ze, ze dwa miesiące temu, u Wojtka już było dodane. I tydzień temu ja je skopiowałem, w sensie zrobiłem screenshota i dodałem do siebie na Instagrama też, żeby podkręcić, ono tam bardzo fajnie poszło. I nie wiem, może to dlatego taki pomysł się wziął, wziął w zarządzie, że zobaczyli, że to zdjęcie tak fajnie zrobiło zasięgi i powiedzieli, kurde, może teraz Malczyński z Golą by zawalczył. Nie wiem, aczkolwiek no, nie oszukasz tego, co jest pisane, co ci jest pisane. No tak miało być, wrzuciłem to zdjęcie i nagle mam walkę z Wojtkiem. Cieszę się bardzo. A wracając do swojego pytania, czy była planowana? Na pewno były jakieś tam rozmowy i koniec końców myślę, że kiedyś by się wydarzyła. No bo to fajna walka, tak mi się wydaje przynajmniej.
Brat pomaga w przygotowaniach? Jak, jak to wygląda w tej chwili? Dużo treningów? Ile będą trwały twoje przygotowania do walki? Bo walka, przypomnijmy, już za tydzień.
No, yy, trenuję od ilu? Od kilku, nie wiem, sześciu, pięciu dni. Staram się dwa razy dziennie. No w sumie raz jeden dzień tylko miałem tak, że zrobiłem jeden trening, bo musieliśmy nagrywać filmik na YouTube'a, na nasz kanał. A tak no to staram się nieprzerwanie dwa treningi dziennie. No i tak, Marcin pomaga mi, nie zmieniam składu. Cały czas Szuli, cały czas Krystian Matura, cały czas Marcin. I co, przygotowujemy się i, i wchodzę i zostawię tam wszystko, co potrafię. No. Zrobię wszystko, żeby wygrać i pomścić Rafoniksa.
Będzie, będzie show na konferencji, to już takie zemsty za Rafoniksa, to już jest taki początek trash talku z Wojtkiem.
Wiesz co? Yy, szczerze, pierwszy raz, yy, nie licząc tej walki w Anglii, pierwszy raz w historii mojej kariery yy, Fame M M A yy, mam rywala, z którego lubię, który, z którym się nawzajem szanuję, bo pierwsza walka z Polakiem to były dymy, były disy, kopnięcia na konferencji. Walka z Ferrarim to również były wyzwiska, głównie on mnie. Walka z Olejnikiem, no to to już w ogóle była pajacerka, jakieś tam liście, spotkania na parkingu, e, a, a tutaj w końcu mam coś takiego, że mogę, nie muszę być szty- na konferencji siedzieć i rozjebię cię, zrobię to, zrobię tam. Znaczy w sumie ja tak nie mówię, ale w sensie będę mógł siedzieć luźno, pośmiać się, pożartować z, Wojtka, z Wojtkiem, a nie tylko siedzieć naburmuszony, ju, ja ci zrobię to, ja ci zrobię tamto. Fajnie, w końcu nie ma, można po prostu wyluzowanym przyjść na konferencję, a nie ciągle się spinać, o idzie mój przeciwnik.
Czyli ani szklanki nie będą latały, liście, wulgaryzmy.
Tego nie powiedziałem. <laughs> Nie no, nie, wydaje mi się, że nie. O, przepraszam, na chwilę muszę się zmutować. No, szkodliwość rzeczy martwych, e, przepraszam, już jest wszystko okej i pies szczekał. <laughs> Wydaje mi się, że nie, no nic takiego nie będzie, chyba że Wojtek nagle przyjmie postać potężnego włodarza. Ale tak to wydaje mi się, że jakąś bekę będzie można w końcu pokręcić, coś się pośmiać, a nie tylko rozjebie cię, masno fest. Nie no, będzie fajnie, mi się wydaje tak przynajmniej.
Yy, czyli show z twojej strony na pewno, na pewno będzie.
E, zależy, no, znaczy zależy, co rozumiemy przez słowo show, no bo dla jednych show to jest właśnie rzucanie szklankami, wyzywa-, wyzywanie się, a dla drugich show to może być, no to można też w drugą stronę zrobić to jakoś fajnie, kreatywniej, pośmiać się, pożartować z przeciwnika, jakiś, zrobić to z takim śmiesznym smaczkiem, a nie tylko chur, dur, rozwalę cię.
Mówiłeś, yy, mówiłeś o Adrianie Polaku, mówiłeś o,
Przepraszam, ale
mówiłeś o Amadeuszu Ferrari. Yy, powiedz, czekasz na tę walkę najbardziej na tej gali, czy, czy jednak coś innego tam będziecie kręcić na siódemce?
teraz najbardziej czekam na swoją. E, ale no tak, no wiadomo, nie ma, nie ma między nimi już jakichś mega dymów. E, widać, że obaj są zmęczeni tym tematem, ile można też w kółko, oni już, kurde, nie wiem, dwa, dwa i pół roku się wyzywają, w sensie już się nie, wyzy-, nie wyzywają. E, Ferrari ponoć trenuje, pierwszy raz w historii swoich przygotowań się przygotowuje, przygotowuje, przygotowuje. W historii swoich walk się przygotowuje. Polak też cięż-, ciężko trenuje, tam widziałem. No i jestem ciekawy rezultatu tej walki. Zobaczymy, jak to będzie.
Yy, trylogia z Adrianem Polakiem albo rewanż z przegranym z tego pojedynku, czy jednak, czy jednak coś innego dalej?
Wiesz co? E, ja, ja to chciałbym zawalczyć z Adrianem z tego względu, że no pierwszą walkę wygrałem ja, potem była ta walka z dosyć kontrowersyjnym werdyktem, tak ja uważam i też, no może nie tyle, co ja tak uważam, ale bardzo do, nie chcę tego mówić, że uważam, że wygrałem, ale dobra, inaczej, nie chcę się bawić w sędziego, po prostu takim okiem zwykłego człowieka, jak sobie oglądałem tą walkę, no to tam w stójce ani ja go nie uderzyłem za bardzo, ani on mnie, no tam nudna była ta walka, bardzo nudna była.
Uważasz, że wygrałeś?
No ale ja go cztery razy obaliłem, on nawet ani razu nie próbował i no kurde, nawet jeżeli, no chyba remis bardziej mi by się tutaj wydało niż jego wygrana, e, ale nie mam żadnego bólu dupy o tą walkę czy coś, po prostu mówię to tylko dlatego, że jest jeden jeden w tej rywalizacji, tylko że ja jestem tak nie tyle co zdenerwowany, co mam taki niesmak, yy, bo teraz w tej trzeciej walce, jeżeli będzie ona miała miejsce, no to będę chciał już, nie, nie będę chciał zostawiać werdyktu e, dla sędziów, żeby oni zadecydowali, tylko ja będę chciał skończyć tą walkę, żeby udowodnić, że w tej trygoli, w, trylo, w trygoli, trylogii całościowo ja jestem, byłem lepszym zawodnikiem. O, w ten sposób.
I na koniec ostatnie pytanie. No niezłe to laboratorium ze sobą, ładnie sobie tam to zbudowałeś w mieszkaniu. Szykujesz dla Wojka, Wojtka jakąś niespodziankę. Może to dobrze, że nie ma testów antydopingowych, może tam coś szykujesz w jakimś pokoju alchemicznym.
Tak. Tak, tak. Jest tutaj przygotowywana e, sekretna mikstura na silny lewy piszczel. <laughs> Nie no, mówię, nie mam teraz tego jak zmienić, chyba. E, poczekaj, o, mogę to zmienić. E, <laughs> patrz, teraz na przykład jestem tutaj.
<laughs>
O, tutaj jestem, a teraz jestem w biurze. W pokoju, no tak, tutaj sobie można się bawić. Nie wiedziałem nawet, że taka opcja jest, ale można sobie tak urozmaicać tło, jak ktoś ma brzydką ścianę. O, pokażę jeszcze w oryginale, jak wygląda ta moja ściana. Em, o, tak o, widzisz? Szare, takie, takie y, eleganckie tego.
Na pewno, na pewno walka nie będzie szara.
No, <laughs> postaram się, nie? Ale nic nie obiecuję, bo nie wiadomo. Nie no, będzie dobrze. Będzie dobrze. Nie mogę się doczekać. Nie wiem, czego się spodziewać totalnie.
Super.
W sensie po Wojtku. Wojtek! Wo- Wojciechu? Yy, tej nocy na pewno kogoś będzie bolała noga i kogoś będzie bolała wątroba. Czy to będę ja, czy to będziesz ty? Tego nie wie nikt. Jeden rabin powie tak, drugi rabin powie nie. Tyle.
Super. A o tym, o tym, kogo będzie bolała noga, przekonamy się piątego września w Łodzi. Dzięki wielkie, Dawid, za poświęcony czas i trzymamy kciuki. Do zobaczenia, do zobaczenia na konferencji i na gali.
Do zobaczenia, pozdrawiam wszystkich. Nara!